Wyższej hierarchii Kościoła. Biskupów, kardynałów, a do pewnego stopnia nawet i do papieży. Ale zadacie sobie pytanie, jak to jest w ogóle możliwe, żeby przywódcy Kościoła mogli pobłądzić. Na wieki wieków. Amen. Czyż Chrystus, Zbawiciel, nie obiecał, że bramy piekielne nie przemogą Jego Kościoła? Chrystus tego nie obiecał? Oczywiście, że obiecał. Ale obietnica ta, moi drodzy, to jest ważne, nie wyklucza możliwości popełnienia przez hierarchię błędów, które wyrządzałyby szkodę Kościołowi, pomimo iż jego oficjalne nauczanie pozostawałoby nie konwertytów z pogaństwa. Święty Piotr to uczynił, sprzeciwiając się nauczaniu Soboru Jerozolimskiego. Ale Pan Bóg postawił kogoś na jego drodze. Ano postawił Pan Bóg świętego Pawła na drodze Piotra. I święty Paweł mówi, że nawet święty Barnaba, któremu obok Pawła Duch Święty powierzył nauczanie pogan i który sam działał cuda, wskazujące, wykazujące, no nie wiem, powołanie pogan, zniesienie starego prawa, utracił zmysł prawdziwej doktryny Kościoła. I co jest najgorsze? Prawda była taka, że święty Piotr osobiście nie wyznawał tego błędu. On nie uświadamiał sobie o jednym bardzo ważnym elemencie, który pochodzi z nauki płynącej z historii Kościoła, a prawda jest jedna. Moi drodzy, prawda jest zawsze jedna i tą prawdę zawsze trzeba głosić, tak? Nawet jeśli ta prawda mogłaby nas zaboleć, mogłaby nas w jakiś tam sposób doprowadzić, no fajnie by było jakby do myślenia, prawda? Do używania rozumu. Fajnie by było. Chociaż to jest różnie z człowiekiem. Laudetur Jezus Chrystus in aeternum. I chciałbym was zmusić do jednej prawdy. Prawda jest jedna, oczywista. Ano taka, że mylić się mogą nawet papieże, sobory i biskupi. Moi drodzy, Odejście od dogmatów wiary katolickiej.